Pan starosta Swoboda powiedział, że toczą się rozmowy na linii miasto-powiat dotyczące między, przyszłości Międzyszkolnego Ośrodka Sportowego, tak zwanego Sokoła popularnie. I jak pan podchodzi do tematu, aby przejąć ten M O S, z racji tego, że pan starosta mówi o tym, że większość osób korzystających z M O S-u to jest jednak Racibórz, a nie powiat. Podob-, podobno?
Jak pan, niech pan uściśli pytanie, bo jak ja podchodzę, tak?
Aha. Do, do pomysłu przejęcia M O S-u przez miasto.
A to pan starosta tak powiedział, tak? To pytanie takie uczciwe, no.
No powiedzia-, powiedział o siedemdziesięciu procentach chyba osób, czy nawet większym procencie korzystających z Raciborza.
Ale nie mówił nic, kto ma przejąć i tak dalej, że on coś tam analizuje i tak dalej, nie?
Tak.
No, no to jak wyanalizuje, jak już będą konkretne propozycje, będziemy się odnosić.
Mhm. No bo powiedział, że piętnaście tysięcy państwo im dajecie, a to w, jakby w kontekście tego, jakie są koszty funkcjonowania i tego.
I tak mówił? Czy tylko powiedział, że piętnaście tysięcy?
Ja pytam się o potencjalny, ewentualny scenariusz.
No a ja zawsze, dobrze pan wie, że chętnie odpowiadam, jak jest coś realne, a nie o y, gdybanie.
Mhm.
No bo na tej zasadzie, no a co by było, gdyby babcia miała własne?
Bo nie, nie, bo pani skarbnik powiedziała, pana nie było na tej komisji, pani skarbnik powiedziała, że spodziewa się bardzo, yy, przepraszam, to jest, nie, ona użyła takiego, że bardzo trudna sytuacja nadejdzie, w, jeżeli chodzi o przyszłoroczne, a w zasadzie już nawet nie tylko przyszłoroczne, ale nawet te tegoroczne wpływy do budżetu związane z ulgami między innymi rządowymi dla tych bardzo młodych zarabiających.
Mhm. Mhm, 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 mhm. Mhm, mhm.
I powiedziała kwotę, że może być to nawet siedem milionów złotych. Powiedziała to, na sto procent powiedziała, nagrania w ogóle i tak dalej.
Mhm, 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 mhm.
Więc jak pan na to się zapatruje w kontekście prac nad budżetem, nad wydatkami, gdzie może zabraknąć miastu siedem milionów złotych? Pan zastał ten budżet minus chyba cztery miliony, a teraz będzie minus siedem.
To będziemy racjonalizować.
Gdzie pan dostrzega pola takie do racjonalizacji wydatków, gdzie siedem milionów pan nie, nie zobaczy?
Naprawdę pan myśli, że to jest to miejsce, w którym powinienem o tym powiedzieć?